Witam wszystkich serdecznie, bardzo gorąco pozdrawiam. Na kolejnym już odcinku Rozmowy z zaświatami. Dzisiaj trochę tak kontrowersyjnie podchodzimy do tego, chociaż ja wiem, no Państwo kiedyś mówili, czy, czy, czy bym się nie skontaktował z tą osobą, e, więc za namową postanowiłem to zrobić. Otóż, proszę Państwa, chcę jeszcze też jedno powiedzieć, zanim przejdziemy. E, Państwo piszą mi pod filmem, może z tym, może z tamtym. Bardzo dobrze, że Państwo piszą, cieszę się. Każdy głos bierzemy pod uwagę, ale proszę najpierw zobaczyć, czy kogoś już nie było. Ktoś napisał, że chciałby, mm, prawda, czy ja bym się nie połączył z Marilyn Monroe. No przecież ona już była, albo tam z jakąś inną osobą. E, więc najpierw zobaczcie tą playlistę moją, zobaczcie, co ja tam, z kim się już połączyłem, a potem dopiero proszę pisać, tak? E, no cóż, jeśli podoba się to, co robimy, proszę lajka, suba, udostępniajmy. No i dzisiaj jest właśnie, kto dzisiaj jest? Dzisiaj jest człowiek, który zasłynął swoimi zupkami. No, nam w pamięci wrył się, tak? Kuroń, Jacek Kuroń, swoimi zupkami, ale on przecież zasłynął wieloma innymi rzeczami, był kontrowersyjny. Wielu go lubiło, wielu go nienawidziło i tak jest do dzisiaj. Wielu miało mu za złe, że niszczył e, e, Kościół, wielu mu miało za złe, że właśnie go nie niszczył, a, a no w ogóle był postacią, e, pamiętamy, z termosikiem w takim e, e, ubranym, jakby dżinsowym, e, e, że tak powiem, ubranku latającym po Sejmie. Czy bardzo się wyróżniał od dzisiejszych? No myślę, że wtedy trochę tak, ale kiedy popatrzymy dzisiaj na niektórych, o, to myślę, że daleko im do jego kultury. No, ale oddajmy mu głos.
To, co usłyszałem, to, co przyszło mi do głowy, kiedy się wpatrywałem w niego, kiedy czułem jego, no, jest dość takim, powiedziałbym, mocnym przekazem. I to jeszcze raz chcę podkreślić, czy wytłumaczyć, bo Państwo powiedzą, był niewierzący, był taki i co, odezwał się? No tak, bo podkreślę jeszcze, tak, co jest ważne. Czy jesteś wierzący, czy jesteś ateista, czy niewierzący, nie oznacza, że po śmierci jesteś zlikwidowany. Tak, bo to tak jak jest u Barei w filmie, e, kiedy leci świnia po ulicy i to jest e, Wigilia. No więc dlaczego nie mówią, czy mówią, no to tylko te wierzące mówią, tak? Te, niewie, te niewierzące nie mówią. No to tu jest u Barei, dlaczego to przytaczam? Natomiast dusza istnieje bez względu na to, jaki miała światopogląd. O, to może to jest najlepsze. A teraz przejdźmy już do tego, co usłyszałem. Miarą każdego człowieka jest dobroć. I można by rozpatrywać to w wielu aspektach. Ale chcę powiedzieć jedno. Dzisiaj, rozumiejąc um, podejście, rozumiejąc sytuację, uważam, że tylko miłość, ale w pełnym słowa tego zrozumieniu i zjednoczenie się może pomóc nam samym, jako ludziom, jako istotom, jeśli będziemy ze sobą walczyć w jakikolwiek sposób. I nie mówię o wojnach, które prowadzone były od wieków, wojnach terytorialnych, wojnach, które toczyły się jako piękną Helenę, ale w wojnach tych tu naszych, domowych, przepychaniu się, tłumaczeniu sobie.
Gdyby ludzie wiedzieli, że po drugiej stronie mają świat, który też istnieje, gdyby ludzie wiedzieli, ale nie wiedzą i nie chcą wiedzieć. Nie chcę mówić o sobie jako o człowieku, który tak samo, oczywiście, bo teraz mówię z perspektywy takiej, że jestem po drugiej stronie, że przeniosłem się na drugą, że mogę to powiedzieć tak. I muszę powiedzieć, że lekko nie było. A wiele rzeczy skrzywiłem, czy wiele rzeczy w ogóle jakby, no, zepsułem, zohydziłem. Ale za to odpowiedziałem. I to jest właśnie to, że tu odpowiesz za wszystko. Za dobro i za zło. Za radość, za smutek. Ale patrzę i z perspektywy wiem, że ludzie zachowują się, jakby byli panami życia i śmierci. I to oni są najważniejsi, a nie druga osoba. To chcę powiedzieć, to chcę przekazać. Zapytacie się pewnie o Boga, o moje doświadczenie z Nim teraz, ale zaskoczę was, w ogóle nie będę o Nim mówił. I nie dlatego, że Go nie ma, a dlatego, że do Boga musi każdy sam dojść i zrozumieć Jego mistycyzm, którego ja nie rozumiałem, do którego ja nie doszedłem za życia. Tak, i to trzeba przyznać. Tak, oczywiście. Ale więc ktoś powie, teraz wiesz, to łatwiej ci mówić. Oczywiście, że łatwiej. Więc dlatego właśnie mówię, że wiem. Dojście do Boga to jest całość. Zastanawianie się nad istotą, nad życiem, nad różnymi rzeczami jest po prostu człowiek, droga, Bóg. Dojście do Boga. Ale nie będę o nim tu mówił, ponieważ jest to indywidualne i każdy sam musi, musi, nie powinien, musi do niego dojść. Jeżeli nie dojdziecie, przestaniecie istnieć. Oczywiście ktoś powie tylko na planie ziemskim, przejdę na drugą stronę, wtedy się ogarnę.
Nie chciej się tu ogarniać. Nie chciej się tu ogarniać. Ogarniaj się, póki możesz, tu gdzie jesteś. Tutaj, oj, jak się zaczną tu tobą zajmować, jak ty się zaczniesz tu ogarniać, to będziesz miał oj, oj, ciężko. Wiem, co mówię. Zacznij się ogarniać tu, gdzie jesteś. I jeszcze jedno. Chcę powiedzieć w sposób bardzo prosty, bardzo dobitny. Będziemy rozliczani sami z siebie. Ale po to są inni ludzie, abyśmy byli z czego być rozliczani. Prawda, że to jest ładne? Człowiek, który byłby na pustyni, mieszkał całe życie, czy będzie z czegoś rozliczany? No na pewno tak, ale nie z tego, jak my tu. Bo na pustyni, gdyby żył sam, byłby przez całe życie jedyną osobą, nikogo by nie spotkał. Z czego miałby być rozliczany? Jedynie najwyżej z podejścia różnego do siebie. Ale po to są nam dani ludzie i po to żyjemy w tym konglomeracie ludzkim, abyśmy byli rozliczani poprzez nich z siebie, z naszych zachowań. Porzućmy więc wielkie, patetyczne słowa. Nie wypowiadajmy chorałów, nie dźwięczmy jak chóry jakieś, nie opowiadajmy, że właśnie teraz. Bo nie ma teraz, nie ma wczoraj, jest jutro. I dzisiaj wiem, że mówienie o tym, co będzie jutro, jest wykroczeniem. Dlaczego? Dlatego, że to nie ma pokrycia w tego, co jest dzisiaj. Więc jest łudą, złudzeniem, daniem człowiekowi złudzenia. Jutro będę z tobą, jutro przyjdę do ciebie, jutro dźwigniemy to razem, jutro będę... Nie. Jeśli nie zrobisz tego dzisiaj, to to jutro nie istnieje. Oczywiście mówi się, jutro przyjdę do ciebie, zaczniemy od nowa. Jak jutro przyjdę do ciebie, to pomalujemy to razem. No tak się mówi. Ale czy dotrzymasz słowa? Czy będziesz świadom tego, co wypowiedziałeś? Mówię to też w kontekście polityki i do polityków. Do polityków, którym sam byłem.
Na zasadzie wybierzcie, pomóżcie, dajcie mandat. I to jest właśnie to, a ja jutro pokażę wam, co zrobimy razem. Nic nie zrobimy razem. Nic nie zrobimy razem. Niestety nic nie zrobimy razem. Koniec dyskusji, koniec mojej rozmowy. Kończąc to wszystko, nie wchodząc głęboko, nie chcę tu głęboko mówić, nie chcę mówić, czy miałem rację, czy nie miałem racji, czy dając te zupy, czy upokorzyłem, jak to niektórzy mówili, naród, czy też pokazałem, że można. Nie chcę o tym mówić. Każdy niech osądza. Ja już zostałem osądzony. Mam tą lepszą pozycję. Ha! Ale chcę w tym wszystkim powiedzieć jedno. Jeśli drogą, dojściem nie będzie Bóg, jeśli nie będzie miłość i drugi człowiek, któregoś dnia przestaniemy istnieć. A jeśli myślisz, że odejdę na drugą stronę, to się naprawię, to chcę ci powiedzieć, nie chciej tutaj się naprawiać. Nie chciej. Nie chciej. Bo nawet nie wiesz, jak trudno i ciężko tutaj się naprawiać. Tak, naprawisz się. Będziesz miał tą możliwość, dostajesz tą możliwość. Ale nie chciej, nie chciej. Zrób wszystko, abyś nie musiał się tu naprawiać. Wszystkich chcę pozdrowić i powiedzieć, że gdybym dzisiaj był, hm, to przepraszam za wyrażenie, ale wszystkich bym pogonił, wszystkich bym pogonił. Bo czy oni są, czy ich nie ma, nic się nie zmienia, nic się nie zmienia. Nic. Dziękuję. No i ja również dziękuję, a ja dziękuję Państwu za to, że jesteście z nami, że wysłuchujecie. Możecie mieć zdania do tego różne. Proszę nie pisać tylko w sposób bardzo obraźliwy, a resztę wszystko przyjmiemy. I jeszcze raz powtórzę, przejrzyjcie moją playlistę, kogo już miałem, z kim się połączyłem, zanim będziecie dawali propozycje, bo bardzo często propozycje, jakie dajecie, one już były. A najlepsze jest to, jak ktoś pisze, wszystkie oglądam pana filmy, jestem pana fanką, czy mógłby się pan połączyć z tym i tym? A on był nie tak dawno, właśnie była z nim łączność. No to jak oglądasz moje filmy? Wszystkiego dobrego. Jeśli podoba się, proszę lajka, suba.
I udostępniajmy. Jeśli Państwo zechcą wesprzeć mnie, tam jest na dole taki przycisk podziękuj, to będę bardzo, bardzo wdzięczny. Już jestem bardzo wdzięczny. Będę robił częściej filmy i jeśli Państwo złożą jakąś fajną propozycję, to na pewno o tej propozycji powiem. A jeżeli ktoś bardzo indywidualnie będzie chciał taką propozycję, to też o nim powiem, że na życzenie właśnie, czy na prośbę pani takiej, pana takiego. Ale proszę, wesprzyj mnie. Dziękuję. Do następnego.